15-minutowe miasta. Chory pomysł Światowego Forum Ekonomicznego. Gady chcą pozamykać ludzi w obozach. W Polsce już budują 15-minutowe getta. Zamykanie ludzi na małych obszarach. Skąd my to znamy? Z niedalekiej historii. To już było testowane przez Niemców, przez faszystów SS.
C40 City znamy już z historii. Tu też było wszędzie blisko, nie było samochodów, były limity ubrań i jedzenia oraz zakazy przemieszczania się.
Unia Europejska to kontynuacja faszyzmu, za którą stoją Niemcy, a więc dalej robią to samo. Mają już w tym doświadczenie. Kto inspiruje Unię Europejską?
Behemoth, Beelzebub, Asmodeus, Satanas, Lucifer.
W tym kierunku to idzie, to jest satanizm, już taki jawny, pozamykanie ludzi w więzieniu.
Brytyjskie 15-minutowe miasto, słuchajcie. Zarząd miasta Oxford w Wielkiej Brytanii przegłosował ustawę, która wprowadzi miasto 15-minutowe. Słuchajcie, o co chodzi, już wam czytam. Mieszkańcy Oxfordu ponownie wyszli na ulicę, protestując przeciw wprowadzeniu w części dzielnic tzw. Stref o niskim natężeniu ruchu. Ograniczenia polegają m.in. na zamykaniu niektórych ulic dla ruchu samochodowego oraz ograniczeniu przejazdów w centrum miasta do 100 rocznie, czyli nie będą mogli więcej niż 100 razy wyjechać poza swoją strefę. Czytam dalej. Nielegalne przekroczenie strefy wiązałoby się z mandatami sięgającymi 70 funtów. Na granicach stref miałyby powstać wirtualne blokady skonstruowane z tysięcy kamer przemysłowych sczytujących tablice rejestracyjne pojazdów. Zabronione byłoby również przekraczanie granic w ścisłym centrum miasta, a chcący przemieścić się między strefami musieliby najpierw wydostać się na rogatki. Protestujący nie zgadzają się z samą koncepcją ograniczenia swobody przemieszczania się w imię bliżej niesprecyzowanych celów. Niektórzy protestujący wskazują, że nie sprzeciwiają się walce z korkami i spalinami, lecz metodom, za pomocą których władze chcą osiągnąć swoje cele. Byłoby fantastycznie, gdybyśmy mieli wszystkie te ładne, małe centra społecznościowe z udogodnieniami w pobliżu, ale w rzeczywistości sprowadza się to do tego, że jesteś śledzony i szpiegowany we własnym mieście, słuchajcie, i potrzebujesz przepustek do poruszania się w miejscu, gdzie mieszkasz. Mieszkańców niepokoi również rażący brak reakcji ze strony Rady Miasta, gdzie większość posiada Partia Pracy. Część zwraca uwagę, że ograniczenia transportu to zaledwie minimum takie do ingerencji, przepraszam, w życie mieszkańców. TVP Info zauważa, że plan jest inspirowany budzącą kontrowersję inicjatywą C40, którą stworzyły władze kilkudziesięciu światowych metropolii w celu zmniejszenia do zera emisji netto gazów cieplarnianych, między innymi poprzez ograniczenie ruchu samochodowego i spożywanie produktów zwierzęcych. Do inicjatywy przyłączyła się Warszawa w roku 2007.
U nas w Polsce jest pięć miast, które do 2030 roku mają stać się miastami 15-minutowymi. Nie wiem, czy wiecie. Jest to Warszawa, Kraków, Łódź, Wrocław i Rzeszów.
Mieszkańców Krakowa zaniepokoił budowany wzdłuż linii tramwajowej w północnej części miasta betonowy mur. Nie ma go w planie zagospodarowania przestrzennego. Co prawda niektórzy uważają, że to są ekrany dźwiękochłonne, ale z tego, co mi wiadomo, nie buduje się ich z betonu.
I byłem w szoku, bo <laughs> nie spodziewałem się, że zobaczę przed blokiem beton.
Bo tam właśnie mieszkańców jednego z osiedli od powstającej pętli tramwajowej zaczęto odgradzać betonową ścianą ekranów akustycznych.
To była bardzo niemiła niespodzianka. Nie, no, czegoś takiego niestety się nie spodziewaliśmy w naszych najczarniejszych snach.
Te ekrany będą miały od 2 metrów nawet do 10.
Mur berliński miał około 4 metrów wysokości. Żelazny mur na granicy strefy Gazy 8. Krakowski przewyższa je obydwa.
Kraków klimatyczny kwartał. Zarząd Transportu Publicznego w Krakowie wskazuje, że zgodnie z ideą 15-minutowego miasta realizuje projekt Klimatyczny Kwartał na obszarze dzielnicy Kazimierz oraz części Grzegórzek. To przełomowy projekt urbanistyczny. Obejmuje działania dotyczące poprawy jakości przestrzeni publicznej, mobilności zieleni oraz rewitalizacji. Klimatyczny Kwartał jest początkiem zmian w myśleniu, planowaniu i kształtowaniu przestrzeni publicznej naszego miasta. Ważny, o ile nie najważniejszy, jest w tym projekcie wymiar ludzki, wyrażany w budowaniu nowych więzi sąsiedzkich i mocniejszym dbaniu o już istniejące, zwiększaniu udziału tych, którzy na co dzień tam żyją i pracują, w kształtowaniu ich otoczenia oraz wsparciu miasta w dążeniach do wyżej wskazanych zmian.
Miasto w 15 minut. Rozwiązanie klimatyczne, tylko wymówka dla większej kontroli. Zwolennicy 15-minutowego miasta twierdzą, że zmniejszy emisje i poprawi jakość życia mieszkańców, ale krytycy twierdzą, że koncepcja wspierana przez Światowe Forum Ekonomiczne jest dyskryminująca.
Aby przejąć dalszą kontrolę nad życiem ludzi, globaliści forsują fałszywą ideę, że te miasta uratują planetę. 15-minutowe miasta pojawiają się wszędzie, a Światowe Forum Ekonomiczne jest szalenie entuzjastycznie nastawione do nich. Aby jeszcze bardziej przejąć kontrolę nad życiem ludzi, globaliści forsują fałszywą ideę, że te zielone miasta, które udostępniają usługi mieszkańcom w ciągu 15 minut od ich domów, uratują planetę i pomogą całej ludzkości. Zamiast tego są dla nich niczym więcej niż sposobem na ograniczanie, zmuszanie, karanie, inwigilację i ograniczanie podstawowego prawa do swobodnego przemieszczania się mieszkańców. Koncepcja 15-minutowego miasta ma kluczowe znaczenie w agendzie ONZ 2030 i jej zielonej agendzie Net Zero. Elektroniczne ogrodzenia są umieszczane na drogach dojazdowych, aby zapewnić mieszkańcom pozostanie w ich własnej strefie. Mieszkańcy mogą opuszczać swoje 15-minutowe miasto maksymalnie 100 razy w roku, ale najpierw muszą zarejestrować swój samochód, który jest śledzony w całym mieście za pomocą inteligentnych kamer.
Podczas gdy ludzie na całym świecie są zmuszeni wybierać między jedzeniem obiadu a ogrzewaniem swoich domów, elity będą latać do Davos swoimi prywatnymi samolotami, mieszkać w eleganckich hotelach, jeść drogie jedzenie i planować, jak zamknąć nas w naszych 15-minutowych więzieniach.
Burmistrz Biss przedstawił pomysł bycia pierwszym 15-minutowym miastem w Stanach Zjednoczonych. Zrobił to wczoraj wieczorem pod swoim adresem w mieście. Model urbanistyczny jest nowy, ale urbaniści powiedzieli naszej Sarze Schuckman, że nadszedł czas, aby sięgnąć po dolary federalne, aby rozwiązać niektóre z głębszych problemów Cleveland. Wyobraź sobie Cleveland, w którym wszystko, czego potrzebujesz, znajduje się niecałe 15 minut od domu. To idealne ramy planowania, w których ludzkie potrzeby i pragnienia są dostępne 15-minutowym spacerem, jazdy rowerem lub podróży tranzytowej. I właśnie do tego dążymy w tym modelu planowania. Urbanista Matt Moss mówi, że to niekoniecznie musi być sen. Zamiast betonowej dżungli, w której ludzie pracują i dzielą miejsca, w których mieszkają, w 15-minutowym mieście wszystko jest bliżej. W mieście, które mamy teraz, od czasu do czasu pytając mieszkańców, w jaki sposób mogą chcieć, aby ich społeczność się rozwijała lub zmieniała w sposób, który ponownie uczyni rzeczy bardziej dostępnymi lub zapewni im więcej możliwości do rzeczy, do których chcą się dostać w codziennym życiu. Wszystko to odbywałoby się za pośrednictwem e-bramek, bramek elektronicznych i rozpoznawania tablic rejestracyjnych. Możesz przebywać w swojej okolicy tylko w tej 15-minutowej strefie, do której zostałeś przydzielony. Stanie się to w ciągu najbliższych 2 lat. A jeśli wykorzystasz wszystkie swoje 100 karnety, które ktoś ci wyznaczył na wchodzenie do różnych stref, zostaniesz ukarany grzywną. Twoja tablica rejestracyjna zostanie rozpoznana. Zauważą, że poszedłeś w miejsce, do którego nie masz wstępu, w swoim własnym mieście. I spotka cię kara 100 funtów. To kolejny sposób etykietowania ludzi.
Zobaczcie, jak wygląda 15-minutowe miasto w Chinach. Musisz zeskanować swój kod QR. Musisz zeskanować swój paszport COVID. Jest również rozpoznawanie twarzy, aby móc wjeżdżać i wyjeżdżać z miasta. To dystopijne piekło, sprawdź to.
如今你在那座城市里，抛开我是否一切都如意？当你想起曾经那些甜蜜，有没有一秒想过？
Oni, sataniści, działają w myśl tej zasady.
Im kłamstwo jest bardziej sprzeczne z prawdą, tym jest skuteczniejsze. Tym jest skuteczniejsze. Ono nie może być bliskie prawdy, ono musi być skrajnie, brutalnie przeciwne prawdzie.
Polacy, Słowianie, bandyci z Zachodu, Unia Europejska i USA i Polinowcy chcą nas pozamykać w tak zwanych gettach, w miastach 15-minutowych. Czy na to pozwolimy?
A dzisiaj my, Polacy, mamy szansę wejść na tą kolejną falach rewolucji. Chcemy tym samym też jak najszerzej być otwarci na wszystkie pomysły, wspólnie pisać historię gospodarczą I lepszy, lepszy świat.
Gady czują się zbyt pewnie po tym, jak steroryzowali cały świat fałszywą pandemią, pozamykali wszystkich w domach, a połowę ludności zaszprycowali. Myślą, że teraz wszystkie ich destruktywne pomysły przejdą, ale ich czas się kończy, gubią się. W końcu ludzie zaczynają się jednoczyć i walczyć z gadami. Stop 15-minutowym miastom! Zapraszamy do udostępniania naszych materiałów. Uwaga, Facebook blokuje nasze filmiki i strony. Zapraszamy na wszystkie nasze nowe filmy na naszą oficjalną stronę www.jasnastronamocy.info.